Cześć! Dzisiaj pojedziemy rowerami dookoła Żarnowca. To takie jezioro nad właśnie morzem. Będziemy jechać około 40 km i wyruszamy z miejscowości Dębki. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, zasubskrybować mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, i jedziemy z jazdą. Na początek jedziemy sobie taką oto drogą, dziurawą trochę, ale taką idealną właśnie na rower. I jedziemy sobie właśnie, tutaj są drzewa właśnie na prawo i trawa.
Siemanko, kolanka.
I jedziemy sobie dalej taką drogą. Tutaj mamy pokrzywy, rośliny jakieś, łąkę. Trochę kropi, ale jedziemy dalej, bo to tak minimalnie kropi, że nas nie powinno zmoczyć, a zaraz powinno przestać padać. I jedziemy sobie dalej. I dojechaliśmy już na jezioro Żarnowiec. Teraz możemy go okrążyć dookoła. I to będzie około 40 km właśnie dookoła. Idziemy sobie teraz na właśnie to molo zobaczyć. Są nawet mewy. Jest nawet kaczka. Kamienie. A po drugiej stronie mamy taki mały port. I są łódki. Jest motorówka i są łódki. I nawet żaglówki. Tu już barierki nie ma. A tu siedzą kaczki. Nie będę podchodzić bliżej, bo je wystraszę. Ale siedzą kaczki i mewy na poręczy. A tam siedzą kaczki. I przejeżdżamy obok elektrowni wodnej Żarnowiec.
Tam nie mam.
Zbudowana, ale nie.
I dojechaliśmy oto taką drogą, gdzie jeżdżą auta na koniec już jeziora.
Tam to jest.
Będziemy teraz wracać, w sensie jechać naokoło, wiadomo, tam aż dojedziemy.
Nie bułeczkę jedziemy dalej, tylko trzeba zatrzymać, bo teraz koniec jeziora.
Tata, ile już przejechaliśmy?
Gdzieś tak, jednym
I tak to wygląda.
A ile?
Z jednej strony spokojne jezioro, z drugiej pola, łąki i zapach lasu. Naprawdę idealne miejsce, żeby się zresetować. Jeśli lubicie takie klimaty, to koniecznie tu przyjedźcie, nawet w weekend. To jedno z tych miejsc, które wyglądają inaczej w zależności od pory dnia. Rano mgła nad wodą, a wieczorem złote światło słońca. I dotarliśmy na Kaszubskie Oko. Tutaj mamy wieżę widokową właśnie. Tam dalej mamy też plac zabaw, ale na razie idziemy zobaczyć na zbiornik. Co prawda nie ma tam wyjścia, ale tutaj się przejdziemy. I tutaj mamy zbiornik
No i tak żadnego więcej. Chcecie iść?
zbiornik wodny.
Jak chcecie, to idźcie, a ja tu zostanę.
Ja też.
A tutaj widoki z dołu
No słynne, ale co tam więcej zobaczysz?
i wieża.
Co?
I idziemy na wieżę widokową schodami. Bo jest jeszcze wybór, że można iść windą, ale my idziemy schodami. I wyszliśmy. I widoki, no stąd są pola. Z tej strony są pola, tam na dole droga. Tutaj mamy, tam dalej mamy wiatraki, ale także pola i drogę. Tu się zaczyna zbiornik wodny. Mamy tutaj zbiornik. Dalej tam mamy jezioro. Tu mamy zbiornik, tam jezioro. I pola. Na każdym kroku pola. A więc tak wygląda cała panorama z tej wieży.